Siemaneczko, z tej strony Nieznajomy. I właśnie odpaliłem sobie FIFA trzynaście i kontynuujemy naszą karierę z Zenitem. I weszłem i zobaczyłem, że Dany doznał kontuzji na treningu. To jest fatalny cios dla mnie. Uraz więzadła strzałki. Kogo zmienimy? Kogo damy za niego? Zaraz zobaczymy sobie. Ale myślę, że pójdzie za niego... Mm, dobra, o. I Dany schodzi za... Za, za, u, dobra, obrońca. No i gites. Witamy i zapraszamy do meczu pomiędzy Zenitem a Stabią. Zobaczymy, jak się mecz potoczy. Mam nadzieję, że na niekorzyść przeciwnika. Jeździ dobrze, jeździ, jeździ i... U, doskonała wrzutka i czy będzie gol? Nie! Nie ma gola, jaki fart. Nie ma. Dobrze, broni. Lecimy, lecimy z atakiem, lecimy. Hulk, Hulk, Hulk strzelaj! Obok bramki fatalnie. Podaj tu. Pięknie. Odegraj do Hulka. Hulk. Hulk, Hulk uderza i... Wilson! Gol! Wspaniale! Fenomenalna akcja. To było coś. Zobaczymy powtóreczkę. Pięknie skrócił. Dobrze. dwunasta minuta, jeden dla zero. jeden zero dla Zenitu. Pięknie. Pięknie. Lecimy Hulk. A co Hulk na tej stronie robi? Ale go sterał. Rozpędza się Hulk, rozpędza, leci. Leci po kolejną brameczkę. Piękna akcja! Kersakow, piętnasta minuta. To było coś. Pięknie. Zobaczymy. Piękne dośrodkowanie Hulka i Kersakow to kończy. To kończył. piętnasta minuta, mamy dwa zero dla Zenitu. Kolejna akcja. Hulk. Indywidualnie czy indywidualnie pobiegnie? Czy znów dorzuci? Widzi tam Kersakowa? Kersakow biega i... Czy będzie gol? Aj, nie ma. <laughs> Pięknie. Ka podaj do Hulk. Hulk, czy zdąży? Czy przejmie? Dobrze, Hulk. Hulk. Hulk dorzuca. I zmiana adresu. Aj, aj, dobrze, rzut rożny. Co on zrobił z tą piłką? Został podcięty i będzie rzut wolny. Zobaczymy, co wykombinuje. Hulk tutaj jest. Wezwijmy sobie zawodnika. Spróbujmy, spróbujmy uderzyć.
Aj, dobrze. Ożeż ty w mordę. O, o. O, o. Wejdź. Dobrze. Nie ma bramki, pięknie. Hulka. Lecimy, lecimy, lecimy. Podaj, dobrze. Odegraj. I Szykow gol! Piękna akcja, piękna akcja. Gra po trójkątnie, szybkie, trzy podania, jeden. Sorry, dwa podania nawet i piękny gol. I mam w trzydziestej czwartej minucie trzy zero dla Zenitu. Ręka, oszesz ty w mordę. Bity. Wyjazd. Ło, ho, ho. Za co ci płacę? Ło, fuck. Ale piękna, ładnie, brawo. Ukłony. czterdziesta czwarta. Bramka do szatni, ale jeszcze jeden dla mnie, więc spoko. Czy znów dorzuci? Czy znów dorzuci? Dorzuca? I czy będzie gol? Aj, nie ma z tego gola, ale piękna akcja. Piękne podanie pomiędzy dwóch, piękne. I idą z kontrą, idą, będzie dorzucał. Zito dorzuca, ale wybijamy pięknie piłkę. Uuu, to będzie zły pomysł, czy obroni to? Aj, atakują wciąż, atakują. Pięknie zablokował to. I atakują znów. Nie ma słupek. <laughs> Tyle wygrać, nie wiem, patrzcie, obejście po prostu. Tutaj wybija, tu uderzenie potężne w słupek i wypada. Szykują do kontrataku. O, mnie zrobił. Wrzucają. Czy będzie gol? Piękna akcja. sześćdziesiąta druga minuta, jest trzy dwa dla Zenitu. Z autu muszę już coś zrobić. A szczególnie mój gigant. I ja, tak blisko. Dobra, trzeba tego Zito przegrywa, on dobrze rzuca, właśnie o tym mówiłem. Zito, Zito. Mamy rzut autu. Rzut z autu. Hulk chciał strzelać, ale coś, Hulk ma piłkę. Hulk to rzuca i został mu zdjęty. Co to za strzał? Pięknie Kersakow. Czy kto tam strzelał? Pięknie. Podaje. Kersakowa, Kersakow. Pięknie. Kersakow uderza, a i blokuje jej przeciwnik. Podaj Hulkowi. Hulk. Aj, Hulk, Hulk, co on zrobi? Hulk indywidualnie próbuje, a jednak nie odegranie. To zawodnika uderzenie, a i zablokowany przez obrońcę. Nie możemy, nie możemy właśnie, nie możemy takie coś pozwolić, nie? Wybij! Koniec meczu, pięknie. Wynik na korzyść Zenitu, choć to są tylko Sparinki, ale dobrze. Motywacja. Zawodnikiem meczu został. Kto został zawodnikiem? Nie ma zawodnika. O, został u nich, zeszedł. Dobrze, chociaż Hulk miał lepszą średnią, ale dobra, gole mamy trzy. Pięknie po trójkącie asysty Hulk, pięknie. No i co? To by było na tyle. Jeśli się podobało, pamiętajcie, łapka w górę. Ja będę stawiał takie filmiki. Siemanko.